W nocy z niedzieli na poniedziałek doszło do tragicznego w skutkach wypadku na drodze w miejscowości Kębło. Samochód osobowy potrącił pieszego. Niestety, mimo natychmiastowej reakcji i udzieleniu pomocy mężczyźnie, jego życia nie udało się uratować. Potrącony młody człowiek zginął na miejscu.
Do wypadku doszło poza obszarem zabudowanym, w miejscu, gdzie droga jest nieoświetlona. Kierujący Seatem dziewiętnastolatek z powiatu lubelskiego, jadąc od strony Niezabitowa w miejscowości Kębło, potrącił pieszego. Pieszy to dwudziestoczteroletni mieszkaniec gminy Poniatowa. Mężczyzna zmarł na miejscu, mimo natychmiast udzielonej mu pomocy. Jak zeznał policjantom kierowca Seata, nie zauważył tego pieszego, ponieważ szedł on nieprawidłową stroną drogi, nie posiadał żadnych elementów odblaskowych, a kierowcę dodatkowo oślepiły światła samochodu jadącego z naprzeciwka. Kierowca Seata był trzeźwy. Ciało zmarłego zostało przewiezione na sekcję zwłok. Policjanci wyjaśniają okoliczności zdarzenia.
Przypominamy, że bardzo ważnym jest, by osoby poruszające się po zmierzchu poza obszarem zabudowanym miały na sobie elementy odblaskowe umieszczone w sposób widoczny dla innych uczestników ruchu oraz powinny chodzić lewym poboczem czy też stroną jezdni. Są to przepisy prawa o ruchu drogowym. Ich nieprzestrzeganie może kosztować życie.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.